Jest taka tradycja, że każdego roku na koncercie galowym robimy skecz premierowy i w gwarze śląskiej. No i dzisiaj będzie dokładnie nie inaczej. Mamy taki skecz i mamy nawet specjalnego gościa. Teraz go państwu przedstawię. No, specjalista od gwary śląskiej przyjechał do nas z Uniwersytetu Śląskiego, pan Zeflik Rzymła. Wielkie brawa!
Witōm piyknie moich sztudyntōw. Kery bōł na ôstatnim wykładzie, tyn bydzie wiedzioł, pytanie kōntrolne. Jaki wpływ mieli Ślōnzŏki przi budowie wieży Eiffla? Żŏdyn. Niy było ich tam. Wszyscy, wszyscy do poprawki. A dzisiej, suchejcie, bydzie inny tymat. Bitwa pod Grunwaldym. Suchejcie, to była nojwiynkszŏ haja w dziejach tego kraju. I mało kery wiy, że keby niy Ślōnzŏki, to by my tych Krzyżŏkōw niy przegōnili. A było ich tam pod tym Grunwaldym ôd pierōna i trocha. A skōnd jŏ to wiym? Ha, jŏ to wiym stōnd, że mōj pra, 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 pra starzik, to ôn bōł kōniuszym. I to niy u bele kogo. Ôn pucowoł kōnie samymu krōlowi Jagielle. Ja, i keregoś dnia tymu Jagielle tak piyknie tego kōnia wypucowoł, ale tak mu go piyknie wypucowoł, że tyn Jagiełło jak wartko na tego kōnia skoczył, tak jeszcze warcij z niego zjechoł. Suchejcie, i tego dnia Jagiełło czekoł ze swojimi wojskami na polach Grunwaldu. Znaczy na polach, w krzŏkach Grunwaldu czekoł, aż przijedzie tyn Zawisza CZarny z ôdsieczōm ze Ślōnska. Ale ôni jakoś tak niy przijyżdżali, to ôni tam siedzieli w tych krzŏkach i sie bŏli. Suchejcie, jak ôni sie bŏli, jak tyn chop bōł wylynkany, te krzŏki to sie tak wszysko trzōnsło, niy? A ci niy przijyżdżali. A te pierōny Krzyżŏki jeszcze tam podlatywali i do tego Jagiełły: „Jagiełło, ôsraj te krzŏki, pōdź sam ku nōm, bydymy sie trzaskać!” A ci nic, siedzieli. No i jak już tak za kerymś razym podlecieli te Krzyżŏki, tyn Jagiełło niy wytrzimoł i padoł tym swojim rycerzōm: „Chopy, mōne by my faktycznie ôsrali te krzŏki”. I tak zrobili. Ale niy wyleźli, bo sie dali boli.
No gdzie oni są? Ileż można czekać na tych Ślązaków?
Zawisza Czarny.
Zawisza Czŏrny! Moga wlazować?
Zachodź, o panie!
Wlazuja! O, dup, i żech wlŏz, ty, ja. O, ja. Kurde. Ja. Pierōna. Cały szczewik umazany. Jagiełło, moglibyście po kōniach sprzōntać.
To nie po koniach.
Witej, krōlu! Zawisza Czŏrny i chorōngwie ze Ślōnska nadjechały.
Witaj, witaj. Dobrze, że jesteście, bo już myślałem, że sami wojować będziemy.
A idź, Jagiełło, niy szło tyj haji kaj bliżyj zrobić? Niy szło to zrobić w Chorzowie na polach marsowych, w Krakowie na błōniach? Ni, jaki zapyziały Grunwald, ty. Dwa tydnie już sam cisnymy, kōnie już majōm pyncklerze na szłapach. Jeszcze by my do dzisiej na bramkach na jedyn stoli. Ale na szczynście kōnie majōm wiatola i my pitli bokiym.
A tak szczerze powiem, myślałem, że Niemcom pomagać będziecie.
Proszę cię, Jagiełło, rożek proszek ôd Niymcōw kupił, już jŏ mōm Niymcōm pomagać. Jagiełło, zapamiyntej sie, Ślōnzŏki zawsze byli za Polskōm. Zresztą, kto by Niymcōm pōmagoł, jak ôni ludzi niy szanujōm? A, ludzi, zwierzōnt niy szanujōm.
Jak zwierząt?
No chopie, mōj szwagier ôstatnio z Niymiec na lawecie trzi kōnie przywiōz. Bite.
Jak bite?
No jedyn mŏ pysk strzaskany, drugimu keryś do zadku wjechoł, a trzeci mŏ tak krzywe szłapy, że trza zbieżność ustawiać. Ale ôn se te kōnie porobi. Cofnie, licznik sprzedŏ jak nowe.
O.
No. Dobra, to kaj ôni sōm?
Kto?
No te twoje Krzyżoki.
Tam stoją na wzgórzu i błyszczą.
A, niymiecki ordnung. No, to trza siły policzyć. Ślōnzŏki, Polŏki, Litwini, Ukraińcy.
Czesi.
Niy, Czechōw niy ma, ty.
Co?
Popitali. <laughs> Jak to Czesi? Zobaczyli Niymcōw, zaczęli uciekać. No, właśnie, a mŏsz mapa?
Mam, mam.
No to dŏwej, trza ta haja ustawić, niy? Moga jŏ?
Proszę.
Dobra. Kōncepcja bydzie takŏ. Przodym pōjdōm chorōngwie z Wałbrzycha. Pokopiōm bieda szyby.
Co pokopią?
Po twojemu wilcze doły. I ta ciynżkŏ niymieckŏ jazda pojedzie, wpadnie i wtedy sie ich zasuje. Po twojemu zakopie.
Mamy jeszcze sześć chorągwi z Sosnowca.
To tych z Sosnowca przodym puszczymy.
Dalibóg, przecież oni nawet pacierza nie wytrzymają.
No i?
Co, wy ich nie lubicie?
Jagiełło, wszyscy Sosnowiec lubią.
No.
My ich z szacunku przodem puszczamy.
Panie, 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 panie. Cof się, chamie. Panie, całuj rączki. Jakie pachnące. Panie, mam odpusty na 300 lat i na 500 lat.
Ja na raki bez radiu.
Panie, mam takie relikwie, o których z nakryciem głowy nie można mówić. No, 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 panie.
<laughs> Ty, a tobie krajzyga objechała.
Panie.
<laughs>
Czy cię Apache dopodli?
Takem już na świat przyszedł.
O, to chyba przychodził od dupy strony.
Panie, mam kopytko osiołka, na którym święta rodzina do Egiptu uciekała. Poszło w gacie, czuję. Panie, mam pióro Archanioła Gabriela, który zgubił przy zwiastowaniu panienki.
Takie małe.
Bo mały był. Mam szczebel z drabiny, która się śniła świętemu Jakubowi. I najważniejsze, mam małpkę, znaczy się tą ampułkę wiatru, który wiał w stajence betlejemskiej.
Wszystko weźmiemy.
No, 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 no.
A jo, panie, mam trąbę słonia, na której jeździł Staś i Nel. Mam klapnięte łóżko misia uszatka, mam osła,
Którego mrówka niosła i trzy kozie bobki koziołka matołka.
Naprawdę?
Jagiełło za głupka cię robi, pierdoły ci wcisko za głowę.
Nie, nie robię go za głupka.
Ja.
Co nie?
Jagiełło, że tak powiem po twojemu, kieby nie jo, to tu na tym wzgórzu bez mydla wydyman byś został. Jak się nazywasz?
Marcinus z Gdańska.
No, to Marcinu, zbierz te swoje fanty i ciś do Gdańska, bo ci kopa zasuna zaraz.
Te, bacz na kogo nogę podnosisz.
A ty mnie, Smarku, straszysz?
A? Ja ostatniej Wielkanocy na Watykanie z Ojcem Świętym jaja na twardo jadł.
A jo ojcu świętemu kremówki sprzedował i ci stąd, bo te jajca ci na oczy zaciągna.
Nie czyń tego, panie, bo będę miał wory pod oczami.
Za pieruński naciągacz.